Panie Marszałku, Wysoka Izbo! W poniedziałek miałem wielki zaszczyt dzięki uprzejmości mojego wielkiego przyjaciela Tomasza Ognistego, szefa N S Z Z Solidarność Rolników Indywidualnych, ale również i górnika, rozmawiać z rolnikami z Głubczyc, z Baborowa, z Branic. Rozmawialiśmy właśnie na temat tego, co jest dzisiaj dla rolników największą, największym zmartwieniem, a więc zielonej inflacji, zielonej drożyzny. I trzeba jasno sobie powiedzieć, że jeżeli chcemy pomóc polskiej wsi, to musimy bezwzględnie zablokować, zawetować pakiet Fit for pięćdziesiąt pięć, te ideologiczne pomysły z Unii Europejskiej, to po pierwsze. I po drugie, trzeba pamiętać o tym, że polska wieś stoi węglem. Nie możemy uzależniać się od rosyjskiego gazu. Dzisiaj ten gaz jest najdroższy, ceny nawozów są uzależnione od cen gazu. W związku z tym musimy to zielone, zieloną inflację zatrzymać, również stawiając na polski węgiel i zakończyć tę politykę przestawiania na błękitne paliwo. Tak pomożemy polskiej wsi, tego chcą polscy rolnicy. Polscy rolnicy chcą konkurować w Europie Zachodniej cenami i nie możemy doprowadzić do tego, że zielona drożyzna, zielona inflacja rolników polskich będzie uderzała. Dziękuję.